Skoro ogarnąłem mechanikę kwantową, to polskie podatki również mhm. ogarnę i postanowiłem zająć się podatkami. Wcześniej w ogóle na nic, nic o podatkach nie wiedziałem i od zera się ich nauczyłem. To wymagało naprawdę bardzo dużo pracy.
Samozaparcia też taki.
Musiałem czytać nie tylko ustawy, komentarze, wyroki sądów, interpretacje podatkowe. To było naprawdę parę lat bardzo ciężkiej pracy, żeby nabrać tej wiedzy czy jakiegoś doświadczenia. No ale też miałem przede wszystkim bardzo dużo szczęścia, bo podatkami postanowiłem zająć się w okolicy dwa tysiące trzynastego czternastego roku, na chwilę zanim władzę przejęło Prawo i Sprawiedliwość, którzy zaczęli w rekordowym tempie komplikować prawo podatkowe. A to akurat tak jest, że im gospodarce jest gorzej, im przedsiębiorcom jest gorzej, bo muszą się męczyć z kolejnymi zmianami podatków, tym doradcom podatkowym jest lepiej, bo pomagają im nie płacić tych podatków, albo trochę niższe płacić, albo Tak, my zarabiamy na tym, że państwo komplikuje prawo podatkowe.
Zarabiają na przedsiębiorcach, prawda?
Ja oczywiście chciałbym, żeby te podatki były możliwie niskie i proste, żeby doradcy podatkowi nie mieli pracy, żeby moja firma doradztwa podatkowego zbankrutowała wręcz. To jest wielkie moje marzenie. Natomiast no niestety w takim otoczeniu kancelarie podatkowe mają się niestety bardzo dobrze.